Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Ines Darkfish, a to kolejny odcinek z realistycznego SSO. Zapraszam Was do oglądania. Hejka, witam Was, to kolejny vlog ze stajni. Właśnie idę sobie teraz zobaczyć, na jakiej mam jazdę, bo nie jestem pewna. Okej, już wiem. I jest to koń, na którym jeszcze nie miałam jazdy. Więc tak, i ogólnie to jest ten oto konik, ma na imię Galaxy i jest ogierkiem. Idę po kantar i ogólnie wybiorę mu zaraz sprzęt. Dobra, mam już kantar, idę go teraz mu ubrać i go wyczyścić. Brałam ogólnie taki brązowy kantarek pasujący do mojej bluzki, koszulki. Dobra, teraz będę go czyścić i najpierw czyszczę go normalną szczotką. Dokładnie. I teraz kopytka. Okay. Ogólnie przepraszam za trochę długą przerwę. Znaczy dla was to była jedna sekunda, dla mnie 20 minut, ale przyszedł kurier z paczką, a w paczce było mega, mega fajnego i zaraz wam właśnie to pokażę. Więc dobra, już wam pokazuję. O matko, żeby mnie tylko nie kopnął. Dobra, i ogólnie w paczce był taki przepiękny czapraczek. Jest tak piękny, brązowy, bo właśnie nie mam żadnego brązowego czapraka, więc postanowiłam go kupić. Jest przepiękny, taki błyszczący i on jest ogólnie z Eskadrona, jakby się ktoś pytał. A jak się nie pyta nikt, no to macie problem. I teraz właśnie idę prosto do sprzętu i widzimy się już na jeździe. Ok, już jestem na jeździe i sobie wstępujemy na GoPro. Chyba będzie tylko stęp albo kus też. Dobra, Boże, zakusałam przed chwilą, ale nie, do stępa. Spokojnie, może mi się też uda zagalopować na GoPro, ale to nie jestem pewna, czy uda mi się zagalopować, ale ogólnie on jest bardzo wygodny. Bardzo dobrze mi się na nim jeździ i też wam coś jakby opowiem o nim. Dobra, teraz robimy sobie kusik. I kus też jest dobrze. Dobry, w sensie dobrze się mi jeździ w kusie na nim.
Wygodne, naprawdę wygodne. Dobra, i teraz będzie już dron. Dobra, jesteśmy na dronie, bo coś mi się nie chciało słuchać już z galopu, ale tego już nie nagrałam. Ale galop sobie teraz robimy już normalnie właśnie na dronie i ubrałam się jeszcze moje siodło i moje ukochane ogłowie. Najlepsze ogłowie po prostu jakie może być. I będziemy też dzisiaj skakać. Dobra, no i co mogę wam o nim powiedzieć? Jest to ogier chyba 7-letni albo 8-letni rasy Appaloosa. Ma imię Galaxy i ogólnie to on ogólnie pochodzi z stajni, w której wcześniej jeździłam, czyli właśnie ze stajni na farmie Steve'a. Ogólnie nawet nie wiedziałam, że jest tam właśnie on. Nigdy go nie widziałam. No, więc bardzo ciekawie. Kupili go w ogóle niedawno, więc no. Dobra, teraz będziemy skakać. Ogólnie tu mają tak wysokie przeszkody. No, niższych sobie nie ustawię, bo no, robimy sobie. Może się nie zabije. Może. No. Co jeszcze sobie mogę wam o nim opowiedzieć? Nie wiem. No bo tyle już. Bardzo ładnie skacze. I ogólnie on jest do skoków. Ewentualnie do crossu. Ujeżdżenie i... O matko, no co to był za skok? Ujeżdżenie i western to tak nie bardzo. Chociaż czasem western może, ale to naprawdę mega rzadko. Jezus. Matko jedyna, Boże. A, kurde, nie. Boże. Dobra, nic się nie stało. Koń cały, ja cała. Nie, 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 Boże. Jezu, jeszcze nigdy nie spotkałam takiego konia, który normalnie tak się nie słuchał. Boże. Przetrwam ten trening, to to normalnie będzie cud. No. A, zagram. Już w ogóle prawie wszystkie przeszkody podrzucał. Boże, jak on to przeskoczył. Jezu, jeszcze sobie w ogóle nogę obtarł. Boli mnie teraz noga. Ale mnie boli. Obtarłam sobie stojek. Masakra. Dobra. Ogólnie to muszę sobie kupić mikrofon. Taki, żeby mogła się mieć przy koszulce i... Jezus, Jezus, był zaskok. Boż!
Dobra, żyję. Jakoś żyję. Więc co ja miałam mówić? Aha. Kupię sobie taki mikrofon, żebym mogła przy koszulce go podpiąć na treningach, bo teraz dogrywam jakby głos już w montażu. No, nie za bardzo mi się to chce, bo święty matko. Co to było? Dobra, żyję. No. Co ja mówić? Aha, no. Więc no, kupię sobie kiedyś taki mikrofon. No i nie będę musiała głosu dogrywać w montażu, bo nie bardzo mi się chce. Myślę, że już ogólnie zaraz będę kończyć ten trening. Nie wiem, ile jeszcze będzie. Chwilę, może. Więc no. Żyję na szczęście. Chyba że jeszcze coś odwali. Kto wie. No ale póki co jestem. Na razie. Boż. Ogólnie jeszcze nie widziałam konia, który jeździ tak samo każdą kurde przeszkodę, bo jakby to nie było jakby montaż, jakaś duplikacja, jakby dwa razy ten sam, tylko on tak po prostu jeździł. To jest po prostu masakra. Nie wiem, czy będę miała jeszcze trening, oby nie. Znowu się obtarłam. Oby nie. Oby. Muszę powiedzieć temu, kto mi ustala treningi na konie, żebym już na nim nie miała, bo życie stracę. Więc tak, już będę niedługo kończyć, więc widzimy się już w stajni. Okej, na szczęście przetrwałam ten trening, więc oczywiście jeśli więcej chcecie takich odcinków, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrypcję i widzimy się w następnym vlogu ze stajni. Papatki!